W Pniewach dzieje się, kolarze ja.
Jako ekipa Green Sea Heroes jesteśmy mega szczęśliwi, że możemy się pojawić w tym wyścigu. Jest to dla nas świetna forma do tego, żeby się sprawdzić. Nie ukrywamy, że za nami liczne treningi przygotowywujące nas do tego startu. Liczymy na dobrą zabawę i super współzawodnictwo z innymi drużynami.
Przyłączam się i powiem, to nie jest debiut, bo to jest nasz drugi start, wprawdzie w innej, w innym zestawieniu, ale myślę, że przygotowaliśmy się dobrze, nawodniliśmy się dobrze, pogoda super, Przemek jest, więc wszystko na miejscu.
Rozpoczynamy dziś zawody i damy czadu. Green Sea Heroes!
<laughs> Chłopaki mówią, że jesteś
No to daj, ja wezmę koszulkę.
I śpij dalej. Jak zwykle, słuchajcie, wesoło przy Velo Racing.
Cieszymy się bardzo, że dzisiaj jest więcej drużyn niż zwykle. Zawsze było to pięć, cztery drużyny. Cieszymy się, że, że są nowe drużyny, że będziemy mieli z kim powalczyć. E, mamy nadzieję, że będzie bezpiecznie, że każdemu noga dopisze. Jesteśmy nastawieni pozytywnie, także mamy nadzieję, że będzie wszystko dobrze. No i liczymy na jakąś bardzo dobrą rywalizację.
Drużyn. Dzisiaj szosowy klasyk w Pniewach, tandem N T on bike, dobrze? Tak. Dobrze. Poproszę o komentarz. Sporo drużyn. Dzisiaj chyba będzie tutaj co robić.
Przyjechaliśmy powalczyć z innymi drużynami, no i załatwić pewne prywatne sprawy, które, które nam tutaj wyniknęły podczas zgłoszeń do tego, do tego wyścigu. Także zobaczymy, jak to będzie. Tak jest, pozdrawiamy go.
No to cóż.
Nie martw się, nie obrażamy się, drzemy ryja.
piętnaście sekund do...
W Sierakowie tutaj skręt w prawo będzie na Chrzcice Wielkie i nie ma ale będą strzałki. Początek, kurwa, żebyście mi nie
Tak, tak, tak.
Green Sea Heroes już walczą, już rozkręcają. To jak forma, jak przygotowania, bo wiele drużyn jest się z kim ścigać.
No, wiele drużyn, podobno jeszcze siedem innych. Trenujemy od dwóch miesięcy pod tą drużynówkę w naszych rejonach pod Świdnicą. No i zobaczymy. Forma jest u wszystkich zawodników, wszyscy zmobilizowani, także będziemy walczyć.
Mocnej nogi, niech was nogi i koła dzisiaj niosą. Jak się dzisiaj zapatrujecie na niezłą walkę, osiem drużyn dzisiaj?
No, myślę, że bardzo dobrze. Forma jest przygotowywana od wczesnej wiosny. Jeżeli warunki tylko pozwolą, warunki drogowe i pogoda, no myślę, że jakieś fajne miejsce będzie.
No i tu w prawo na
No to hop, Bajarczers już walczą, już rozkręcają. Z drużyn nie będę ukrywał, że to właśnie F T I Strefa Kolarza jest dzisiaj no tak promowana i wszyscy wiedzą, że przyjechali po to, żeby wygrać. To jak noga i trenowane było?
Trenowane było, noga myślę, że tutaj wszystkich chłopaków bardzo dobra, trochę skład odmłodzony od poprzedniego roku, z którym wygraliśmy generalkę, także no będziemy walczyć.
Straż Miejska, ale później już ruch całkowicie otwarty, także pamiętajcie, że trzymamy się prawej strony drogi. Panie kapitanie? Uwaga tam z drogi!
F T I Strefa Kolarza już rozkręcają, już walczą i ich stać na to, żeby dzisiaj wygrać.
Nie, nie dojeżdżacie do drogi numer dwadzieścia cztery, nie przecinacie tej krajowej.
Velo Racing, niech walczą, niech wielkopolskie drogi dla was będą łaskawe. Jak noga, jak przygotowania do dzisiejszej czasówki?
No, przygotowania bardzo, bardzo dobre, bardzo dobre. Jesteśmy wszyscy w formie, myślę, że powalczymy.
Jesteście jedyni w mikście, dzisiaj z wami Nikola. E, To ta, tajna broń.
No oczywiście, tajna, tajna broń. Bardzo mocna zawodniczka, juniorka.
No. No to hop, walczcie, sięgajcie chmur, niech was nogi dzisiaj niosą. Majorka Gang, rozumiem, że to taka ekipa towarzyska, koleżeńska i przyjacielska. E, rozumiem, że dzisiaj przygotowani, bo te ekipy, które przed wami, to naprawdę nie licho.
E, przygotowanie, ale tak jak pan mówi, towarzysko. Nie traktujemy to jako naszą rekreację i na pewno damy z siebie wszystko.
No to hop, Majorka Gang, walczcie, sięgajcie dzisiaj chmury.
Team dzisiaj jednoznacznie zwyciężyliście, skromnie przejechaliście w czwóreczkę, ale no, za średnią powyżej czterdziestu jeden kilometrów na godzinę, sześćdziesiąt cztery kilometry w trudnych, wietrznych warunkach ogarnęliście. Poproszę o komentarz. No i e, naprawdę wywołaliście tutaj sporą, sporą, e, spory entuzjazm.
No wywołaliśmy chyba sensację małą, bo chyba mało znany nasz team tutaj w okolicy jest. Jesteśmy właśnie wszyscy spod Świdnicy, tam trenujemy, tam mamy trenera. Mamy co tydzień, w tygodniu w sumie dwa, trzy razy się spotykamy z chłopakami. Nieraz mamy trene-, treningi za skuterkiem, także i na ten wyścig się szykowaliśmy około dwóch miesięcy, także w, w tamtym roku chłopaki od nas tutaj byli, ale nie na drużynówce, tylko na starcie wspólnym mega. Właśnie powiedzieli, że jest taka opcja tutaj, żeby pojechać taką drużynówkę. No i się zagięliśmy. Samych czterech koni nas przyjechało i, dali, i, i podołaliśmy.
Bo rzeczywiście, rzeczywiście konie jesteście, bo no nie ma co ukrywać, dwie minuty włożyć takiej ekipie jak F T I Strefa Kolarza, no to rzeczywiście za tym skuterkiem to skutecznie powiem.
No nie znam tego teamu osobiście, ale, ale jak tak mówisz, to pewnie tak jest. <laughs>
To się dopiero dzieje, naprawdę dzisiaj aktywnie. Czy Velo Racing dzisiaj z-, zadowoleni jesteście ze swojej jazdy i z dyspozycji, no i z miejsca, które dzisiaj w Lidze Mistrzów, Mistrzów osiągnęliście, a było, było to bodajże piąte miejsce, tak?
Było to piąte miejsce. Jesteśmy zawsze zadowoleni z naszych, z naszych osiągnięć. Uważamy, że jedziemy swoje. Tabela później wszystko to weryfikuje. Oczywiście chcemy pogratulować Zarębski Team, ponieważ według nas no, zrobił nam fajną niespodziankę. Gratulacje, wygrali i ogolili wreszcie F T I. E, a my, a my, a my fajnie się bawiliśmy, jak zwykle.
<laughs> Usłyszeliście to.
Cieszymy się, że było tylu uczestników, tyle grup. Zawsze to są nowe znajomości, to jest, to jest bardzo fajna zabawa. I
Dzisiaj ta Liga Mistrzów była właśnie weryf-, weryfikowalna, bo w końcu dużo drużyn, dobrych drużyn amatorskich e, i było się dzisiaj z kim ścigać.
na to liczyliśmy. Dzięki dzisiejszej imprezie, dzięki nowym drużynom, których nie znaliśmy, też poznaliśmy swoje miejsce w szeregu. Bardzo wszystkim gratulujemy i na pewno będziemy trenować, będziemy jeździć.
I co, trzeba tren-, trenować?
Brakuje nam treningów wspólnych, brakuje nam treningów wspólnych, których, których razem nie robimy, no, z powodów różnych.
Kapitan drużyny F T I Strefa Kolarza. No to cóż, to dobra czasówka dzisiaj, dobra jazda, e, dobra walka w Pniewach.
Dla mojej drużyny bardzo dobra. Przegrana, ale, ale no było mocno. Tak jak na starcie wspominaliśmy, trochę skład odmłodzony w porównaniu z zeszłym rokiem, z zeszłym cyklem całym, który Open wygraliśmy, ale młodzi chłopacy naprawdę, naprawdę siedemnastolatkowie, a, a radzą sobie wyśmienicie, także myślę, że bardzo dobrze pojechaliśmy. Gratulacje dla zwycięzców.
Wszyscy przecierali aż oczy na, przy tej tablicy, że to aż dwie minuty, ale rzeczywiście... E,
Znając zwycięzców, to nie do końca można przecierać oczy, bo, bo chłopaki są znani, ścigają się na pucharach świata.
ale raczej na południu Polski tam, tak.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Nie są stąd i dlatego dla, dla nas to może trochę tutaj zdziwienie, ale, ale jak się w tym światku kolarskim gdzieś tam siedzi, to nie są nazwiska obce. Są chłopaki bardzo mocni, bardzo mocni.
To co? Trzeba trenować i za rok odgryzamy?
Kto wie, może jeszcze, może jeszcze zostało jeszcze jeden Gryfice, także, także no, może nas zaszczycą, może my zrobimy wtedy skład nasz taki topowy i się pobawimy.
Gryfice. Optymalny.
<laughs>
<laughs> Czyli również zadziornie, troszkę zadziornie ekipa F T I Strefa Kolarza.
Oczywiście, oczywiście.
No to cóż, widzimy się zaraz na podium. Gratulacje.
Dzięki wielkie.
No i oczywiście trzymam kciuki.
Dzięki.
Za średnią prawie czterdzieści na godzinę ekipa tandem N T On Bike. Dzisiaj wykręciliście trzecie miejsce i co dla niektórych niestety albo istety jest również niespodzianką. Miałem wrażenie, że i dla was troszeczkę też.
Generalnie nie wiedzieliśmy, na co się, na co, na co się szykować i na co liczyć. Jechaliśmy najmocniej jak się dało. Założenie było takie, żeby z sześciu nas trzech dojechało maksymalnie szybko do mety. No i założenie zostało spełnione, a to, że udało się o kilka sekund dosłownie zdobyć to trzecie miejsce, to myślę, że, że, że trochę zaskoczenie, ale, ale, ale fajnie, fajnie. Trasę przejechaliśmy dwa razy wcześniej, właściwie no, też mamy niedaleko, także troszkę można powiedzieć, że ją znamy. E, trasa fajna, ja lubię jak jest e, górzyście, e, także, także można powiedzieć, że nam troszkę podpasowała. E, no fajnie, że nie było płasko, bo coś ciekawego się działo na trasie. Ten segment, niestety o nim nie wiedziałem, że jest, że jest e, jakoś tam premiowany, że tak powiem.
To taka niespodzianka organizatora.
E, tak, ale, ale fajnie i mogliśmy, mogliśmy, każdy z nas mógł jakby na, w swoim środowisku, do którego jest bardziej przyzwyczajony, pojechać na tyle mocno, na ile mógł.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Krzysztof Ledzion, R S C Bałtyk Rewal. Czy to dobry dzień dzisiaj?
No, mógł być lepszy. Zabrakło niewiele, raptem sześć sekund do, do pudła, ale walczyliśmy do samego końca, daliśmy z siebie wszystko, tyle co mogliśmy, pojechaliśmy. No trochę szkoda, ale następnym razem poprawimy się, będzie lepiej.
A, czyli rzu- rzucacie rękawice.
No na pewno trzeba, trzeba, trzeba próbować, trzeba próbować walczyć i starać się wygrywać, starać się podium jakieś zdobywać. Trasa Bardzo pofałdowana. Nie było jakichś mocnych podjazdów, co prawda ten końcowy podjazd już na pięćdziesiątym kilometrze do mety, ostatni trochę było czuć, a tak to trasa pofałdowana, góra, dół, góra, dół. Wiatr trochę rozdawał karty, około połowy trasy jechało się pod wiatr. Yy, dobrze oznakowana trasa, także w porządku, nie ma tam jakichś większych zastrzeżeń.
To co, trzeba robić nogę na Gryfice?
No trzeba, trzeba. Ostatni start w Gryficach supermaratonów. Postaramy się wystawić może mocniejszą ekipę, może ktoś dołączy do nas, jakiś większy skład, optymalnie sześć osób wystartować i postaramy na swojej ziemi powalczyć o, o wyższe cele.
W niebach dzieje się. Kolarze jadą, walczą, to ich dzień, to wasz czas, nadzieję w sercu, by wygrać. Nie w niebach.